No i dzień dobry Polsko, witam Was bardzo serdecznie, z tej strony sierżant Łukasz Stępień, były już funkcjonariusz policji, a pojawiam się znowu, bo co? Bo znowu się dzieje, moi drodzy. Słuchajcie, komendant, szef iławskiej policji przechodzi na emeryturę, a nie dlatego, że rzeczywiście chciał już zakończyć swoją zawodową aktywność, tylko dlatego, jak ujawnił zwierzchnik, chciał go przenieść aż do oddalonego o dwieście kilometrów Giżycka, nie biorąc pod uwagę jego sytuacji rodzinnej. I ogólnie miałbym to w dupie, moi drodzy. Totalnie miałbym to w dupie, gdyby nie fakt, że to jest właśnie mój komendant. Mój komendant, czyli osoba, która między innymi, znaczy no nie bezpośrednio mój, bo on jest komendantem powiatowym, a ja byłem na komisariacie, ale jest to osoba, jest to jedna z dwóch osób, której zawdzięczam to, że jestem w cywilu, a także proces, w jaki odbywało się moje odejście ze służby. I jakież było moje zdziwienie, moi drodzy, jakiż był mój wielki szok, kiedy to też rozdzwoniły mi się telefony. Słyszałeś, Łukasz, słyszałeś, kiedy to dobiegła do mnie ta jeszcze radosna nowina. Moi drodzy, wchodzę w link, a w linku co widzę? W linku czytam, że rozżalony komendant odchodzi i ujawnia kulisy, moi drodzy. Więc wielki szok, wielki szok i niedowierzanie, ale też troszeczkę się śmiechłem, nie? Że muszę przyznać, że taka Iława to na skali ogólnie policji polskiej to jest taka troszeczkę zakała, jeśli chodzi o takie medialne odchodzenie z policji. Pierw ja, teraz sam komendant. No i mówię, dobra, wchodzę w to i trzeba to obejrzeć, bo nie chciało mi się czytać tego, co mogłem usłyszeć na materiale, więc myślę, że i was zaproszę do tego, żebyśmy sobie obejrzeli dla niektórych pewnie kolejny raz. Dla mnie zresztą też, ale są to tak ciekawe, jest to tak ciekawa wypowiedź, że warto to obejrzeć wspólnie i ja też od siebie coś dołożę, bowiem z wypowiedzi tego komendanta brzmi, że jest to nasz ostatni Mohikanin, człowiek, bohater, na którego polska policja nigdy nie zasługiwała. A czy faktycznie tak było? Czy przypadkiem role się po prostu życiowe nie odwróciły i czy właśnie nie stało się lustrzane odbicie tego, co pan komendant e, mi umilił życia i moim bliskim? No ale co ja wam będę gadał, posłuchajmy tego, co miał nam do powiedzenia pan komendant. I jak nam zaprezentował tutaj kanał Info Iława, na który serdecznie was zapraszam, gdzie możecie oczywiście obejrzeć oryginał e, materiału. Usłyszymy przemówienie mojego komendanta, który to, albo które to pozwolę sobie momentami przerwać i coś od siebie dopowiedzieć, a może coś wspomnieć. Więc zapraszam was do oglądania. Z góry was również przepraszam za jakość dźwięku, ale jest ona tak samo dobra jak cała ta formacja, więc <laughs> generalnie wybaczcie mi, ja włączę napisy od wujka Google, no ale one mogą czasem coś zaśmieszkować i zmienić, także z góry zaznaczam, nie moja wina.
Szanowni Państwo, Panie generale, panie komendancie wojewódzki policji, panie starosto, wszyscy samorządowcy, zaprzyjaźnione służby, czcigodni księża.
Druidzi, czarodzieje, magowie.
W czasach powszechnego fałszu mówienie prawdy jest aktem rewolucyjnym. George Orwell.
Proszę bardzo, jakie wzniosłe cytaty.
<clears throat> Co do medialnego przekazu o brakach kadrowych w policji i ogólnym kryzysie policji, mój przypadek jest tego dobrym przykładem. Czy polską
Mamy żywy przykład męczennika.
policję stać na to, żeby zwolnić policjanta w wieku czterdziestu pięciu lat z dnia na dzień i płacić mu dziesięć tysięcy emerytury miesięcznie? Ciężko będzie mi na, na prowincji za te pieniądze wyżyć, ale jakoś chyba dam radę.
Myślę, że to jest pierwszy moment, w którym będziecie pisali mi jakieś komentarze na temat tej wypowiedzi i też bardzo chciałbym poznać waszą opinię na ten temat.
Panie komendancie główny policji, czy pan zezwala na to, żeby pana podwładni, komendanci wojewódzcy, zarządzali w ten sposób swoimi kadrami, marnowali zasoby ludzkie i, i środki publiczne?
Już bez przesady, nie ma ludzi niezastąpionych, panie komendancie, chciałbym przypomnieć.
Panie komendancie główny, sam słyszałem w wywiadzie, dla pan, którego pan udzielał, że będzie pan walczył o każdego policjanta, że nie pozwoli panu odejść na emeryturę. Jak to się ma do mojego przypadku?
Jak to się ma? No właśnie tak. Że właśnie odbiło się. Bumerang wrócił. Panie komendancie, tak się to ma do pana przypadku.
Nie jest tajemnicą, że dostałem od komendanta Leśkowskiego propozycję objęcia komendanta Komendy Policji w Giżycku. Tylko dwieście
Bardzo piękne miasto.
kilometrów, dwie i pół godziny jazdy. Przecież ja mam bliżej do Gdańska albo do Warszawy, szczerze mówiąc.
Panie komendancie, a proszę mi powiedzieć, kto przemyślał całą sytuację i gdzie był Bóg, honor i ojczyzna, a także dobra służba w momencie, kiedy wiedząc, że nie mam jej na terenie Polski, nachodziliście moich rodziców kilkakrotnie dziennie, ra-, kilka razy dziennie przez okres około tygodnia czasu. Gdzie był zdrowy rozsądek, kiedy mi jako jedynemu w Polsce, w mojej ocenie bezpodstawnie, cofnęliście uprawnienia do posiadania broni palnej na podstawie przebywania na zwolnieniu L cztery i to do mojej prywatnej broni palnej. Zresztą co pa-, drodzy widzowie mogliście obejrzeć zarówno w materiale Szalonego Reportera, jak i Audytu Obywatelskiego, który również w tamtej sytuacji przeprowadzał ze mną wywiad. Panie komendancie, a gdzie były te wielkie pana słowa w momencie, gdy przez półtorej roku nie mogłem doprosić się sprawnej broni, a gdy już ją otrzymałem, to jak wielu z was wie, był to pistolet egzemplarz P sześćdziesiąt cztery Moi drodzy, nie będę tu wspominał o sytuacji kadrowej i, i samochodowej, i flotowej w zasadzie, i reszty tego sprzętu, który reprezentuje ta jednostka, e, tylko bardzo przykro się słucha tak wzniosłych e, wypowiedzi w momencie, gdy ten człowiek odchodzi ze stanowiska. Przecież nie do niedawna zarządzał tym. Do niedawna mu te wszystkie rzeczy nie przeszkadzały. Teraz nagle odchodzi i nagle przypomina sobie o, o, o tym czy o tamtym. Warto to mieć i brać pod uwagę, oglądając dalszą część tego materiału.
Propozycja, której mo- przyjąć nie mogłem. Bo jeżeli komendant wojewódzki zna swoich podwładnych, powinien też znać ich sytuację rodzinną. Że mam żonę,
A jaką była moja sytuacja rodzinna, gdzie doskonale pan wiedział, że nie mam, nie mam jej w Polsce, a w kwietniu najeżdżał pan, pan nie, e, pana policjanci nachodzili moich rodziców. Jaka była sytuacja, kiedy chodziliście po moich sąsiadach i wywiady środowiskowe wobec mnie robiliście jak wobec jakiegoś zbója? Jaka była sytuacja, gdy ja się czułem, jak był po drugiej stronie barykady i już nie był policjantem, czy byłym policjantem, tylko raczej miałem chwilę poczucia jak jakiś przestępca. Gdzie wtedy pan był i pana wielkie serce wyciągnięte w kierunku medali i orderów? Hmm?
sześcioletnią córkę, dwójkę dzieci, których już straciłem dzięki policji, można powiedzieć, bo cały czas pracowałem.
Ojej.
Także tej decyzji niestety
No taki ciężar jest służby. Wielu z, z policjantów niestety poświęca swoich bliskich na poczet tej pracy, tej służby.
nie mogłem przyjąć, chociaż to była taka propozycja, której tak nie mogłem e, przyjąć. <clears throat> Że tak powiem.
Że tak powiem, okej. To pozostawia wiele znaków zapytania.
Przekaz medialny jest taki, że mamy dzwonić po emerytów, ściągać ich z emerytury, prosić, żeby zostali, a tymczasem ja, czterdziestopięcioletni policjant, doświadczony, państwo we mnie zainwestowało, rzuca się go po prostu na bruk z dnia na dzień.
Cóż za podobna sytuacja. Co prawda ja nie emeryt. Ja do emerytury to jeszcze długo musiał pracować, nie? A mimo to nie było problemu, żeby zrobić mi koło dupy.
Gratulacje, jeżeli tak polska policja zarządzała, na pewno daleko zajdziemy.
No nie żeby coś, ale jeszcze do niedawna to pan był częścią zarządzającą policją. Więc no... <laughs>
Tak naprawdę to ten Titanic już uderzył w krew i orkiestra gra, ale on już się zanurza. Na szczęście ja dzisiaj
A to tak jak już wspomniałem na live, to był mój tekst, że to Titanic tonący jest, na którym orkiestra dokończa gry. Więc widzę, że ktoś tu, ktoś tu chyba oglądał moje materiały.
w szalupie opuszczam ten tonący okręt.
Jak można takiego człowieka z takimi kwalifikacjami, doświadczeniem pozbawić z dnia na dzień możliwości dalej, dalszej
To już trochę narcyzmem zajeżdża, moi drodzy, takim trochę wybitym ego, nie? Do góry mimo wszystko w mojej ocenie. No bo ja nie, nie odejmuję tutaj doświadczenia nabytego przez lata służby, ale też nie, nie, nie przesadzajmy, tak?
służby? dwadzieścia sześć niespełna i pół roku, brakuje mu mi dwóch lat do pełnej służby. Jeszcze prze, przeczytam fragment uzasadnienia rozkazu personalnego z dnia trzydziestego grudnia. Jakie to mam wysokie kwalifikacje, słuchajcie. Rozkaz dnia trzydziestego grudnia, fragment uzasadnienia. Inspektor Waldemar Bankowski posiada wieloletnie doświadczenie służbowe i wysokie kwalifikacje zawodowe. Dysponuje bogatym zasobem wiedzy, zarówno ogólnej, jak i resortowej. Obowiązki służbowe pełni bardzo dobrze, z dużym zaangażowaniem i kreatywnością, czym przyczynia się do budowania dobrego wizerunku i prestiżu policji. Wyżej wymieniony należycie sprawuje nadzór oraz kontrolę nad realizacją zadań w warunkach organizacyjnych, systematycznie podnosi swoje kwalifikacje. No to taki rozkaz piękna laureczka,
No to tylko możemy teraz sobie pomyśleć, jak wiele Giżycko straciło, nie? No bo to jednak, może to nie był przypadek, że miał pan tam trafić, może to właśnie taki doświadczony policjant był tam potrzebny, żeby móc jakoś ratować tamtejszą jednostkę. Nie wiem, jak wygląda sytuacja policji w Giżycku.
a następnie zwolniony do cywila. Dla, dla policjantów zwykłych mam taki też apel, żeby nie bali się swoich przełożonych, komendantów wojewódzkich po, i powiatowych i miejskich, bo przecież na co dzień zamykacie przestępców
Nie przesadzaj.
najgroźniejszych, a boimy się odezwać w własnych sprawach. Ten policji nigdy nie uzdrowimy, jeżeli będziemy się bać powiedzieć swojego zdania wyższym przełożonym.
To ja się odezwałem, co?
A nasz wpajają na każdej sprawie, że mamy szanować się nawzajem, szacunkiem. Tymczasem mnie się żegna z dnia na dzień.
No takie jest życie, panie komendancie. Mówię, nosił wilk razy kilka.
Pan komendant wojewódzki nie skorzystał z mojej prośby i nie wytłumaczył faktycznych podstaw mojego odejścia.
Bo nie musiał.
Bo przecież to nie może być zła atmosfera w komendzie policji w Iławie. Ona była zła może cztery lata
Czy to przypadkiem ryba nie psuje się od głowy?
temu, jak tu przychodziłem, bo było tutaj dużo konfliktów wewnętrznych, ale póki co udało się to rozwiązać. Po czterech latach ta jednostka naprawdę bardzo dobrze chodzi.
No to chyba już teraz się ta jednostka nie pozbiera po takiej stracie.
Skończyły się anonimy na moją osobę, na moją rodzinę. Także myślę, że to nie może być atmosfera. Wyniki? Wyniki bardzo dobre, słuchajcie. Z roku na rok
O to chodzi.
coraz lepsze. Sam komendant wojewódzki stwierdził w rozmowie, że komendant to i dobrze.
Także myślę, że powód był gdzieś indziej. Może to polecenie komendanta głównego policji, że do dnia dziesiątego stycznia trzeba zrobić wszystkie czarne owce wyeliminować. Nie wiem.
No cóż, tak to już w, w gronie władzy bywa, że jak się władza zmienia, to se ludzi też zamienia, nie? Jakby nie patrzeć. Więc chyba to było do przewidzenia i trzeba było brać to pod uwagę, nie? Panie komendancie, czy nie? Komendantem się bywa, a nie się jest.
Tak słyszałem, że komendant wojewódzki niby to mówił w komendzie, ale nie wiem. Ruchy kadrowe zaczynają się w całym, w całym kraju. Komendantom wojewódzkim, komendanci wojewódzcy proponują niewygodnym komendantom jednostki oddalone o dwieście kilometrów. To jest, to jest wiadomo, że tych jednostek nie mogą przyjąć.
Dlaczego?
Także
Dlaczego? To jest dwieście kilometrów, to nie jest dwa tysiące kilometrów. Nie wiem, to też nie jest przeniesienie kogoś z Gdańska do Zakopanego, jakby nie przesadzajmy, to jest dwieście kilometrów.
<clears throat>
I jakoś to wszystko nie dotyczy sierżantów, aspirantów, to, tam ma się to w dupie, że muszą dojeżdżać, nie? Jakby tu wielka krzywda się stała.
jest to bardzo dla mnie krzywdząca sytuacja.
Na pewno.
Czekałem do ósmej godziny dzisiejszej na telefon komendanta wojewódzkiego albo komendanta głównego, że jednak mi zaproponuje coś innego. Bo pomimo tych braków kadrowych, to nie ma miejsca dla mnie. czterdziestopięcioletni mężczyzna w sile wieku, wykształcony, doświadczony, ale niestety w polskiej policji na takich ludzi nie ma miejsca.
Wielka strata. Nie ma.
Być może to jest negatywna selekcja, że się tnie mądrzejszych od siebie. Nie wiem, jak to jest, ale jeżeli tak będą zarządzać polską policją, to ona daleko nie zajdzie. Na koniec, <clears throat> koniec. Chciałbym podziękować tutaj przede wszystkim wszystkim po kolei, ale najpierw chciałbym podziękować, e, szczególne podziękowania dla pana generała w stanie spoczynku Tomasza Klimka. On do dwudziestego listopada dwa tysiące dwudziestego roku, prawie cztery lata temu, zaufał mi i pozwolił mi zarządzać jednostką, którą kochałem, zawsze tu byłem zżyty i tak naprawdę dał mi taki zaszczyt, że mogę służyć w miejscu zamieszkania.
Przepraszam sekundę, ale efekt wzruszenia po prostu na mnie tak silnie działa, że chyba nie jestem w stanie dalej prowadzić tego materiału. Naprawdę muszę chwilę dla siebie mieć. Tak wzruszające, no, po prostu.
Urodzenia służbę. Była to dla mnie dodatkowa odpowiedzialność, ale też motywacja, żeby to codziennie do służby przyjeżdżać, bo to jednostka jest bardzo wymagająca. dwieście etatów, sto siedemdziesiąt policyjnych, trzydzieści cywilnych, dziewięćdziesiąt przeszło tysięcy w naszym powiecie, zakład karny, zakład, y, szpital psychiatryczny, duży dworzec kolejowy, bardzo wymagająca jednostka, ale myślę, panie komendancie, panie generale, że swój obowiązek spełniłem dobrze, także jeszcze raz dziękuję za tą szansę. Dziękuję również samorządowcom, panie, pan, panu staroście, innym samorządowcom, którzy wspierają naszą jednostkę i rzeczowo, i radami różnymi, także naprawdę czułem wsparcie ze wszystkich naszych samorządów.
Wzruszające.
Razem tworzyliśmy tutaj, gwarantowaliśmy bezpieczeństwo naszego powiatu. Również podziękować chciałbym zaprzyjaźnionym służbom. Razem tworzyliśmy zgrany zespół i nasz efekt synergii był odczuwalny dla bezpieczeństwa naszego powiatu.
Historię. Mhm.
Na koniec chciałbym jeszcze podziękować policjantkom, policjantom i pracownikom cywilnym Komendy Powiatowej Policji w Iławie, gdyż naprawdę to osoby, które tworzą dobrą atmosferę, pracują z dużym zaangażowaniem, a pracy u nas jest dużo, także myślę, że zwracam Wam honor i było to dla mnie zaszczytem służyć razem z Wami i Wam bardzo dziękuję. Na koniec chciałbym jeszcze podziękować tutaj duszpasterzom, którzy jak wspierali mnie duchowo i modlili się, żeby tutaj tą ciężką jednostkę prowadzić. Na koniec jeszcze, słuchajcie, zwróciliście pewnie uwagę, że założyłem
Ile tych końców będzie?
dzisiaj szary, niebieski mundur starego wzoru, taki jak prawie za milicji. W tym mundurze się przyjmowałem do, do Szczytna, służyłem w nim, dlatego też nie żegnam się z granatowym mundurem, tylko z tym siwym. Bo mam nadzieję, że jak się kadry polskiej policji zmienią, to może ktoś zadzwoni do mnie, prosi,
Wielka jest wiara twoja.
żeby moje doświadczenie jeszcze można było spożytkować. I jeszcze taka może y, sugestia, żeby policjanci nie wierzyli w to, że policji nie ma pieniędzy. Bo skoro z dnia na dzień można mi wypłacić
Pan to wie, co nie?
bajońską sumę odprawy i za urlopy, a policjantom nie można dać dodatku po sto, po dwieście złotych,
Ja przepraszam, ale kto te dodatki przyznaje? Jakby bez urazy, ale na moich raportach z dodatkami to widniała pana pieczątka i pana podpis. Więc jakby no, no, no bez urazy, ale to trochę, to trochę idiotycznie brzmi. Ja nie chcę nikogo oczywiście obrazić w tym, ale naprawdę trochę idiotycznie brzmi, kiedy samemu się tym zarządzało, a teraz się na to e, klepie, nie? To tak trochę...
się twierdzi, że nie ma pieniędzy. Widocznie pieniądze są, tylko są źle zarządzane przez takich menadżerów, którzy, którzy kierują polską policją.
O.
Także moi drodzy, kosztuje mnie to dużo odwagi, ale powiedziałem sobie dość tego.
Ja myślę, że może by pan chciał w podcaście wystąpić i przy takiej krzywdzie, która pana spotkała, myślę, że powinniśmy to nagłośnić, bo ludzie mają prawo wiedzieć po prostu, jaka krzywda spotyka oficerów.
Muszę powiedzieć, stanąć w prawdzie i powiedzieć, jak
To co? Może jakiś wywiadzik?
naprawdę wygląda sytuacja w polskiej policji. Mam nadzieję, że to może nie będzie wystrzał granatnika na Komendzie Głównej Policji, ale przynajmniej mój przypadek zwróci uwagę innym policjantom, innym komendantom powiatowym i miejskim, żeby się nie bali mówić, jak jest w tej formacji, bo wszyscy putrują, że jest dobrze, że jest pięknie, a tak do końca nie jest.
Jeszcze raz zapytam, kto tym zarządza?
Także dziękuję, ale melduję wykonanie zadania.
No, także moi drodzy, widzicie, historia bywa różna i czasem jest to tak, że jest się na wozie, a czasem się z tego wozu spada i się jest pod wozem na przykład, nie? I tak też w tym przypadku historia nam pokazała, że właśnie tym komendantem się bywa, a nie jest. I mówię, naj-, najgorzej takich rzeczy, które mnie gdzieś tam dotykają i bolą, to jest to, jak oglądam te TikToki niektóre i inne filmiki, na których widzę, jak ludzie piszą, że to jest właśnie ten ostatni Mohikanin polskiej policji, który mówi, jak, jak to jest, jak to wygląda. I to jest najstraszniejsze, nie? No bo jeszcze do niedawna to on sam tą komendą zarządzał. On dawał te dodatki, a właściwie ich nie dawał. On decydował, kto dostaje awans, a kto nie dostaje awansu. On tym wszystkim zarządzał, a teraz mówi, jakie to jest złe i niedobre i w jaką to złą stronę chodzi. To też pan komendant wnioskował o to, żeby właśnie wszcząć mi te wszystkie postępowania. Pan komendant podpisywał się również pod postępowaniami związanymi z moim rzekomym nienależytym przebywaniu na zwolnieniu L cztery. I wtedy jakby nie było całego problemu. To nie jest tak, że ja się w tym momencie żalę. Ja bardziej chcę rozjaśnić ludziom sytuację, jak tak naprawdę to wyglądało. Myślę, że takich głosów jak mój jest więcej. I dlatego też zapraszam Was do sekcji komentarzy. Jeśli ktoś też ma może jakieś doświadczenia a propos tej osoby, to chciałbym bardzo o nich usłyszeć. Ja mimo wszystko finalnie po no, prawie roku czasu stwierdzam, że to była bardzo dobra decyzja odejście z tej służby, a forma, w której mi to ułatwiono, że tak to nazwę, no może nie była odpowiednia, nie dżentelmeńska, no na pewno nie przystała na człowieka, który teraz rzuca tak mocnymi i słowami, no nie? Ja jestem ciekawy waszego spostrzeżenia na całą tą sytuację, jak wy oceniacie to przemówienia, te wzniosłe słowa i, i w ogóle osobę pana komendanta już byłego.
Chciałbym poznać też zdanie osób, które znały moją sytuację właśnie od kwietnia, nie? Czyli były ze mną na live'ach jeszcze na kanale Zwrot na Skarb, gdzie codziennie nadawałem, codziennie podawałem nowe, nowe fakty, które to też właśnie zgotowała mi moja jednostka. E, więc tak jak mówię, bardzo serdecznie zapraszam Was do sekcji komentarzy, a jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to jest to fajny moment, żeby tego suba mi zostawić. E, no i wraz ze mną celebrować tą piękną chwilę. Ja też na sam koniec, mam nadzieję, że pan się nie obrazi, ale na sam koniec chciałbym złożyć podziękowania komendantowi wojewódzkiemu policji w Olsztynie za naprawdę wzorową, wzorową formę wykonywania swoich obowiązków, za może nie zbyt szybkie działanie, bo jednak rok czasu trzeba było na to czekać, ale jednak za działanie w tym kierunku. Mam nadzieję, że za tym działaniem pójdą również inne działania skierowane w inne osoby i również być może jest więcej osób podległych pod tą jednostkę, którzy zasługiwaliby na taką formę kariery i możliwość rozwoju, jaką byłyby inne jednostki oddalone na przykład o te dwieście kilometrów, jak w tym wypadku. Więc ja bym zachęcał do zainteresowania się tym tematem, a także z góry jeszcze raz dziękuję już, już w imieniu cywila w zasadzie, ale również jako były policjant bardzo dziękuję. Jest to naprawdę wielka chwila dla mnie, kiedy to nomen omen po raz chyba pierwszy w życiu czuję, że sprawiedliwości stało się zadość. I tym wesołym akcentem będę kończył dzisiejszy odcinek, a was zapraszam do kolejnych. Także pozdrawiam was, piąteczka, trzymajcie się, cześć!